Cześć, siemanko wam wszystkim, Sajmon z tej strony i witam się z wami w kolejnym odcinku kariery Borussia Dortmund. Za chwilę zobaczycie jedną rzecz, a mianowicie niestety po prostu zapomniałem zapisać ostatnio kariery i musiałem przesymulować właśnie ostatnie trzy spotkania. W tym mecz z Szachtarem, pamiętajcie, że wygrałem 2-0. Tutaj lekka zmiana, tutaj 2-1. 3-2 ze Stuttgartem na wyjeździe oraz 4-1 u siebie z Augsburgiem. Więc tutaj nie ma żadnej różnicy, jeżeli chodzi o wygrane lub przegrane. Jednak ta jedna bramka z Szachtarem trochę boli, ale to jest oczywiście jak najbardziej do ścierpienia. Teraz mamy... O kurde, Roman Weidenfeller, kontuzja 7 dni. To nie jest dobra wiadomość niestety. Dobra, nie chcę prowadzić żadnych reprezentacji. I teraz mecz... To są derby Zagłębia Ruhry, kurczę. Przed takim ważnym spotkaniem wypada Roman Weidenfeller, nasz podstawowy bramkarz. Szkoda, szkoda. Albo Michela Langeraka, którego zastąpi. Jak dobrze czasami mieć właśnie zmiennika. I Juan Cuadrado się rozwinął o dwa poziomy. Nie, przepraszam, o jeden. I damy go na ławkę za Adriana Ramosa. I takim ustawieniem wyjdziemy chyba na to spotkanie. Nie ma po prostu co kombinować, chyba że... Nie no, Sokratis zostanie, Sahin... Nie no. Nie ma raczej co zmieniać. Jest Kevin De Bruyne, jest Pierre-Emerick Aubameyang. No i przed nami jedno z ważniejszych spotkań, bo gramy po prostu o honor. Tak zwany. Gramy u siebie właśnie derby Zagłębia Ruhry z Schalke. W ogóle gdzie jest Schalke w tabeli? Bo ja tutaj nie widzę tej drużyny. Chyba że jestem ślepy. 10. miejsce dopiero, no słaba forma, mają startu na aż 32 punktów. Ojej, zapowietrzyłem się teraz, przepraszam. No i mi nie pozostaje nic innego, jak po prostu zaprosić was na skrót tego spotkania. Także słyszymy się już w skrótach. A więc pierwsza sytuacja ma już miejsce na początku spotkania, a więc w minucie 6, kiedy to Klaas-Jan Huntelaar chciał postraszyć Michela Langeraka, jednak coś mu nie wyszło. Minuta 13, znowu w ataku Schalke, tym razem klepka po naszym pole karnym, przy piłce jest Heger, zagrywa do Choupo-Motinga, Choupo-Moting, ale uderza tylko w słupek. Jednak potem mamy rzut rożny, do którego podchodzi Denis Aogo. Dośrodkowuje w pole karne, ale nic z tego nie wyszło.
Tylko jakieś zamieszanie. Ale my potem wyprowadzamy kontrę. Przy piłce mamy Kevina De Bruyne'a, który zagrywa do Pierre'a-Emericka Aubameyanga, który pędzi na lewym skrzydle. Za chwilę będzie dośrodkowywał, jednak obrońca wybija i za chwilę my mamy rzut rożny, do którego podchodzi Marco Reus, kopie piłkę, dośrodkowuje, Mats Hummels wyskakuje najwyżej i mamy 1-0 dla drużyny Borussii Dortmund od właśnie minuty 18. To jest druga połowa, konkretnie minuta 56. Marco Reus jest w piłce, zagrywa do Aubameyanga, ale Gabończyk myli się w świetnej sytuacji. No i minuta 65 przy piłce Jakub Błaszczykowski, który wjeżdża w pole karne do Kevina De Bruyne'a, dośrodkowanie, jednak Fährmann bardzo dobrze wybija. No i minuta 78 Marcelo na lewym skrzydle dośrodkowuje Aubameyang, ale Fährmann po raz kolejny udowadnia swoją klasę. No i w tym spotkaniu już więcej się nie działo.
Niezwykle ciężkie spotkanie, Schalke postawiło naprawdę twarde warunki. Mieli nawet większe posiadanie piłki. Na początku to oni przeważali. Bardzo dużo było sytuacji pod naszym polem karnym, jednak nasi obrońcy w porę zawsze zdołali interweniować. Michel Langerak nie miał za dużo roboty, ale dobrze znawiał piłkę i strzał Matsa Hummelsa z główki zdecydował właśnie o naszym zwycięstwie. A teraz przed nami mecz z HSV Hamburg i możemy nawet wystawić Shinjiego Kagawę. Gündogan trochę zmęczony, więc może wystawimy Nuriego Sahina. Matic musi grać, Aubameyang, Błaszczykowski, niech zagra Juan Cuadrado, niech zagra Erik Durm. Erik Durm bardzo duży progres poczynił, bardzo miło mnie zaskoczył, bardzo dobrze gra. Na prawej obronie, no dobra, niech zostanie Łukasz Piszczek, no i na środku obrony niech zagra Mats Hummels, zasłużył, oraz Ginter, niech się dalej rozwija chłopak. Mam problem bogactwa właśnie jeżeli chodzi o środek obrony, bo mamy aż raz, dwa, trzy, czterech świetnych środkowych obrońców, ale lepiej mieć problem bogactwa niż problem biedy, a ja w tymczasem Was zapraszam na skrót spotkania z HSV.
A więc pierwsza sytuacja ma miejsce w minucie 11 po przejęciu Matsa Hummelsa, który rozprowadza piłkę, podaje do Shinjiego Kagawy, ten wjeżdża w pole karne, ale uderza tylko w słupek bramki Rena Adlera. No i kolejna sytuacja to już minuta 13, kiedy to Cuadrado dośrodkowuje w pole karne, jest tam Aubameyang, ale ten niestety się myli. Kolejna akcja to już tuż przed przerwą, piłka do Aubameyanga, stanie sam na sam, jednak uderza za lekko, a próba dobitki też się okazuje słaba. No i minuta 59, już druga połowa, Kagawa, świetna piłka do Aubameyanga, ten jest sam na sam, ale po raz kolejny Niemiec udowadnia swoją wyższość. Jeszcze próba poprawki Kagawa do Maticia, Matic uderza, jednak znowu Adler, a tutaj to już po prostu nie mam pytań. No i minuta 89, Van der Vaart jest w polu karnym, uderza, jednak Weidenfeller bardzo dobrze odbija ten strzał. No i minuta 90, ostatnia akcja meczu, Hummels do Sahina, Sahin uderza, no i ten w ostatniej akcji meczu ratuje nam 3 punkty, chociaż nawet gdybyśmy zremisowali, to by nam się nic nie stało, bo dalej mamy ogromną przewagę, ale zawsze miło widzieć zwycięstwo, no i Turek właśnie nam je zapewnia, a w tym spotkaniu już więcej się nie działo. Za chwilę sędzia zagwiżdże po raz ostatni i zakończy to spotkanie.
Wow, co tutaj się działo? Emocje do samego końca. Widzieliście, jakie piłki wyciągał René Adler? Piłki, które wydawały się nie do obrony, on je po prostu wyciągał. Naprawdę, myślałem, że go po prostu nigdy nie pokonam, a jednak zrobił to Nuri Sahin w ostatniej akcji meczu. Dobra, mamy konferencję prasową Borussia Dortmund. Możemy zmotywować nasz zespół. Dobra, Kevin De Bruyne chce wystąpić, Roman Weidenfeller wyleczył kontuzję. Ojej, mamy trochę zmęczony zespół, no to dobra, jest Gündogan, Matic musi grać, jest Błaszczykowski, De Bruyne. No niestety Reus nie ma full kondycji, ale niestety, albo raczej stety musi grać. Na ławkę musi wejść Adrian Ramos. Za Juana Cuadrado może. Chociaż, no dobra, jakby co to Kagawa może wejść na skrzydło, jakby była taka potrzeba. Za Gintera Subotic i za Langeraka Weidenfeller. Aha, jeszcze Marcelo niech zagra na lewej obronie, zapomniałem. Który jest w świetnej formie, jak widzieliście. No i co? Nic mi nie pozostaje innego, jak po prostu zaprosić was na spotkanie z Szachtarem.
Liga Mistrzów zawsze przyciąga tłumy, nie inaczej jest właśnie dzisiaj, kiedy to Borussia Dortmund podejmuje Szachtar Donieck w 1/8 finału Ligi Mistrzów. No i pierwsza akcja ma już miejsce w minucie czwartej. De Bruyne zagrywa do Aubameyanga troszeczkę za wcześnie, jednak Gabończyk jest na tyle szybki, że zdołał dogonić piłkę, no i umieścić ją potem jeszcze w siatce i wyprowadzić nas na 1-0 właśnie już na początku spotkania.
Dalej minuta 28. Matić, fenomenalne przejęcie piłki, zagranie do Aubameyanga, ten ma trochę miejsca, uderza, ale piłka zatrzymuje się tylko na poprzeczce. Minuta 66, więc już druga połowa i Jakub Błaszczykowski szczęśliwie utrzymuje się przy piłce, wchodzi w pole karne, okiwał obrońcę, uderzył, Piatow obronił, ale już dobitka okazuje się skuteczna, no i Polak wyprowadza nas na dwubramkowe prowadzenie. No i minuta 81. Kevin De Bruyne, fantastyczna piłka do Aubameyanga, który zdołał przepchać Freda, jest sam na sam, jednak wycofa zaraz piłkę do Gündogana, o właśnie, ten uderza, ale za lekko, żeby pokonać Piatowa, a w tym spotkaniu już więcej się ciekawego nie wydarzyło.
Po bramce na 1-0 szybko się uspokoiła gra i po prostu było już pewne, że my awansujemy do ćwierćfinału, w którym zmierzymy się z Bayernem Monachium. Wow. No to będzie ciężka przeprawa. Tym bardziej, że nigdy nam nie leżał ten rywal. Dobra, pochwalimy nasz zespół mimo wszystko. Roman Weidenfeller i Kevin De Bruyne właśnie nam podziękowali za ostatnie mecze. Chyba że tutaj jest zasada jakiegoś losowania, nie wiem. Nie, to jest po prostu losowanie i dopiero potem się dowiemy, może za chwilę, z kim zagramy w ćwierćfinale. Nie, nie ma jeszcze tego w kalendarzu. No dobrze, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się oczywiście spodobał, to zostaw oczywiście kciuka w górę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!